Cześć. Cierpię na zaburzenia obsesyjno-kompulsywne. Są to zaburzenia lękowe. Chorujący na to ludzie mają niechciane i powtarzające się uczucia, myśli, pomysły lub zachowania. Moje życie przez to jest liniami, po których kroczę. Każdego dnia kroczę po innej, ale każda jest taka sama jak poprzednia. Każdy mój dzień jest taki sam. Wczoraj jednak natrafiłam na skrzywienie w mojej linii. Obudziłam się tego poranka w moim domku letniskowym. Dokładnie o szóstej czterdzieści pięć, tak jak każdego ranka. Przed opuszczeniem mojej sypialni dotknęłam klamkę trzy razy. Musiałam. Schodząc po schodach, ominęłam przedostatni stopień. Nigdy go nie dotykam. Po prostu nie mogę. Zrobiłam swoje typowe śniadanie składające się z tostu, jajecznicy i czarnej kawy. Nigdy nie jem niczego innego rano. Zawsze tylko to. Włączając mojego iPada sprawdziłam nagłówki lokalnych gazet, tak jak zwykle. Dzisiaj jednak czegoś brakowało. Nie mogłam dotknąć tego moim palcem. Czy ja czegoś zapomniałam? Dziwne uczucie towarzyszyło mi przez całą drogę do samochodu. Przy wchodzeniu upewniłam się, że zamknęłam drzwi, a potem je otworzyłam i znowu zamknęłam. W czasie drogi do pracy czułam się nieswojo, tak jakby brakowało jakiejś części mnie. O czym zapomniałam? Jak mogłam zapomnieć? Miałam nadzieję, że uczucie to opuści mnie w czasie pracy. Nie opuściło. Chodziło za mną przez całe dwanaście godzin. Opuściłam biuro około osiemnastej czterdzieści pięć i pojechałam do domu. Po dwudziestu pięciu minutach jazdy zatrzymałam się na czerwonym świetle na skrzyżowaniu Marbury i Westway. Zaraz po tym, jak światło zmieniło się na zielone, poczułam to dziwne uczucie. Znowu. Jedyną osobą w pobliżu był kierowca jadący za mną. Kazał w końcu się ruszyć. Ja jednak zamiast tego otworzyłam okno i kazałam mu objechać mój samochód. Tak zrobił. Usiadłam, dalej stojąc na skrzyżowaniu. Coś jest naprawdę źle. O czym zapomniałam? Upewniłam się, że dotknęłam wszystkiego w samochodzie. Miałam nadzieję, że rozjaśni to moją pamięć. Dotknęłam tablicy rozdzielczej, skórzanych siedzeń, hamulca ręcznego, nawet dachu. Nic mi to nie dało. Moje ręce zaczynały trząść się, gdy powoli odjeżdżałam. To jest nie w porządku. Nie lubię tego. Gdy dojechałam do domu, zaparkowałam mojego Mustanga z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku w garażu.
Myję samochód pięć dni w tygodniu. Nigdy w weekendy. Myję jedynie przód i tył samochodu. Nigdy nie myję boków. Nieważne jak brudne są. Nigdy ich nie myję. Po prostu nie mogę. Ale gdy myłam samochód, poczułam, że brakuje czegoś innego w mojej codziennej rutynie. Nie. Znowu? Nie. Najpierw nagłówki, potem skrzyżowanie. Teraz to? Po umyciu samochodu pobiegłam truchtem do szopy za domem. Tylko trucht. Nigdy tam nie chodzę. Po wejściu do szopy z narzędziami nagle poczułam, że jeszcze czegoś brakuje w mojej linii. To nie jest w porządku! To nie jest w porządku! To nie w porządku! Wyszłam z szopy i wpatrywałam się w jezioro. Zawsze uspokajało mnie to, gdy mój lęk wychodził spod kontroli. Dzisiaj jednak wszystko, czego pragnęłam, to sen. Musiałam skończyć ten dzień. Następnego ranka wstałam o szóstej czterdzieści pięć. Dotknęłam klamki trzy razy, ominęłam przedostatni stopień w drodze do kuchni, przygotowałam tosta, jajecznicę i czarną kawę, włączyłam iPada i przejrzałam nagłówki. Ciągle czegoś brakuje. Pogarszało mi się. Czego niby mogło brakować? Zaczęłam się czuć źle. Kierując się w stronę drzwi, czując nieopisany gniew, szybko zamknęłam, otworzyłam i znowu zamknęłam drzwi. Pojechałam do pracy. Co dziwne, mam tendencję do wydajniejszej pracy, gdy jestem zdenerwowana. Więc gdy opuściłam biuro o osiemnastej czterdzieści pięć, przynajmniej czułam, że coś zrobiłam. Pojechałam do domu. Pojechałam do domu bardzo szybko. O czym zapomniałam? Dotarłam do skrzyżowania Marbury i Westway. No dalej! Myśl! Mężczyzna przechodził przez środek skrzyżowania. Był w połowie drogi do drugiej strony. Czemu nie pamiętam? Mężczyzna przekręcił głowę i zauważył Mustanga jadącego prosto na niego z prędkością stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Ja również go zauważyłam. Fala strachu przeszła przeze mnie, gdy widziałam go skaczącego na drugą stronę. Skręciłam w tą samą stronę. Głośny trzask doszedł do moich uszu, gdy przejechałam po nim. O mój Boże! Wyskoczyłam z samochodu. Zastanawiałam się, co zrobić. Leżał tam, wijąc się w agonii, wydając straszliwe gardłowe jęki. Otworzyłam bagażnik Mustanga, podniosłam umierającego mężczyznę i wrzuciłam go do środka. Odjechałam. Po otworzeniu garażu obmyłam przód i tył mojego samochodu z krwi.
Boki nie były brudne. Po przeciągnięciu jego połamanego ciała za dom, pobiegłam truchtem do szopy. W środku były worki na śmieci, cegły i piła. Po pocięciu mężczyzny byłam w stanie ułożyć zarówno jego szczątki, jak i cegły w worku. Wrzucenie go do jeziora była ostatnią rzeczą do zrobienia. Następnego ranka wstałam o szóstej czterdzieści pięć. Dotknęłam klamki trzy razy i ominęłam przedostatni stopień w drodze do kuchni. Podczas jedzenia tosta, jajecznicy i picia czarnej kawy włączyłam iPada i przejrzałam nagłówki gazet. Nagłówki na wszystkich gazetach brzmiały tak samo. Samochodowy morderca znów atakuje. Uśmiechnęłam się. Z powrotem w normalności.